Siemanko, z tej strony Oldschoolowy, witam się bardzo, bardzo serdecznie. Chciałem was zaprosić na nową serię serwera prywatnego CradosMT2, która rozpocznie się bodajże dzisiaj na starcie serwera, czyli 31.07 w godzinach od 19 do 21. Tak jak mówiłem, serwer startuje dzisiaj, serdecznie was zapraszam do grania. Serwer jest typu hard medium, hard pod względem expa, medium bardziej tak pod medium pod EQ. No i nic więcej wam nie będę mówił, po prostu dam wam linka do MPC Forum, sami sobie zobaczycie. Ogólnie dam linka do wszystkiego, do forum, do strony głównej, no do tego, co będzie potrzebne. Więc serdecznie was jeszcze raz zapraszam do oglądania serii i zagrania na serwerze. No to ja się z wami żegnam, trzymajcie się, do usłyszenia.